Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwu przedstawić replikę karabinu szturmowego XM8. Replika ta jest wykonana z ABS-u, posiada napęd elektryczny. W zestawy otrzymujemy ładowarkę oraz szybko do magazynu. KONTAKT! Potencje. Replikę karabinku szturmowego XM8, polecam wszystkim zaczynającą zabawę za Airsoftem, szczególnie tym którzy chcą w stanie kupić dobrej jakości karabinek elektrycznych.